Do tego, żeby jednak na tym boisku się pojawiać, to świetnie, liczbami, liczbami swojego zespołu.
I mamy pierwszy gwizdek wspomnianego sędziego głównego, zatem rozpoczynamy.
Tutaj do boku piłka zagrana, tutaj jest Aftyka, Aftyka teraz do środka zbiega, Aftyka, jest uderzenie Aftyki, ale też jest dobra, pewna interwencja Wielkopolska, Nowicki, wypychają Kamińskiego, Budyk nie przejmie tego wszystkiego jednak Giełda, Nasiak do wbiegającego gracza rywali, wycofanie do Marczaka, no i z linii bramkowej to wszystko teraz piłkę w pole karne, pokazuje Buczma, jaki wariant rozegrania stałego fragmentu gry. Buczma, jest już piłka dośrodkowana, zamyka to wszystko Skrobosiński, jeszcze jest tutaj Bałdyga, jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska, ależ tam się zakotłowało w tym polu karnym, ależ tam się zrobiło, już patrzyłem, co tam się będzie działo ostatecznie. Rzucą się do odrabiania strat, oni na pewno niepocieszeni, no mówiłem, ten pierwszy fragment tego spotkania dla rywali. Uwaga, teraz Aftyka, dośrodkowanie w pole karne, walczy tam jeszcze nie dojadł, przejmuje to wszystko Nowicki, Nowicki jest już przed polem karnym, Nowicki, Marczak do Niedojada, Niedojad do Aftyki, Aftyka teraz uderzenie Aftyki, ależ znowuż świetna, dobra, zmieniają to poloniści, no sporo, sporo szczęścia, ale uwaga, bo jeszcze jest w polu karnym Aftyka, Aftyka przejmuje to wszystko Kowalik z drugiej strony, zostawiona ta piłka Kwiatkowskiemu, no, zespołu ze Środy Wielkopolskiej. Giełda, dośrodkowanie w pole karne, skacze tutaj Wujec, tam szukał na zamknięciu Siedleckiego, ale zgarnia tą piłkę Siedlecki, jest jeszcze uderzenie Mikołaja Stangela, ale teraz pofrunął, przejmuje tą piłkę Bałdyga, świetnie teraz wypatrzył tutaj Bałdyga yy, grającego yy, na boku yy, Kevina yy, Duruekę, Duruekę, indywidualny pojedynek z rywalami, Duruekę, już jest linia końcowa, Duruekę złapie to wszystko Bałdyga, uderzenie Bałdygi, ależ przestrzelił. I koniec strefy, w której może się poruszać Paweł Kutynia. Świetne teraz zagranie Kulczyńskiego do Milachowskiego, Milachowski już jest w polu karnym, Milachowski, ależ się teraz Milachowski. Dośrodkowanie w pole karne Przemysława Frąckowiaka, jest piłka zagrana przez Aftykę, jest to wszystko w środku boiska Kulczyński, przytomne rozciągnięcie tej piłki Kulczyńskiego do boku. Tutaj jest Buczma, Buczma do Milachowskiego, Milachowski teraz nie spalił, Milachowski do Wódeckiego, jest jeszcze tam Durueka, ależ teraz całego fragmentu gry obchodzi teraz Kwiatkowski, zostawiając tą piłkę Aftyce, Aftyka jest dośrodkowanie, skacze tam Marczak, no i znowuż wybija to wszystko z linii, przejmie to wszystko Grame, Grame teraz faulowany przez rywala, ale wychodzą z kontratakiem Poloniści, świetne zagranie od Stangela do Milachowskiego, goni tą piłkę tutaj Milachowski, Milachowski już jest wysokość pola karnego, Milachowski dośrodkowanie, jest Wódecki, ależ znowuż sytuacja dla Polonii.
Zmiana w drużynie Błękitnych Stargard boisko opuścili grający z numerem jedenaście Maciej Ignasiak oraz grający z numerem siedemnaście Adrian Kwiatkowski.
Więc dwie zmiany w zespole Jarosława, Piskorza też przeprowadzona. Wódecki świetnie teraz to zrobił, Wódecki do Buczmy, Buczma do Wódeckiego, Wódecki wzdłuż linii końcowej, walczy to wszystko, jeszcze jest uderzenie Stangela, bramka!
W ich miejsce zawodnicy z numerami trzy Mateusz Jakubowski oraz numer szesnaście.
Mikołaj Stangel! No rozwiązali wreszcie zawodnik, na którym miał być budowany ten zespół Polonii Środa Wielkopolska. No i pokazuje teraz to Stangel. Kluczyński świetnie do Łasochy. Łasocha teraz indywidualnie. Łasocha po krótkim narożniku Wielkopolska, Damian Buczma. I świetnie teraz to zrobił Dramę. Dramę. No teraz będzie tutaj w pojedynku biegowym z rywalami Jędrzej Dramę. Dramę już jest w polu karnym. Dramę przed pole karne do Kluczyńskiego. Kluczyński jedna, druga przekładka. Kluczyński, bramka!
Kolejna bramka dla Polonii Środa Wielkopolska.
Aleksander Kluczyński!
Tym razem na listę strzelców wpisuje się grający z numerem osiemnaście Aleksander Kluczyński.
osiemdziesiąta siódma minuta spotkania i piłkarze Polonii Środa Zwycięstwo. No i kolejne trzy punkty będą dopisane do bilansu, do tego dorobku podopiecznych Pawła Kutyni. Teraz uwaga, jeszcze Aftyka, Aftyka w polu karnym, Aftyka, uderzenie Aftyki. No jest bramka e, honorowa dla zespołu e, Błękitnych.
I mamy również bramkę dla Błękitny Stargard.
E, strzelają grający z numerem niski do grającego z numerem dwudziestym trzecim Aftyki.
Na
Aftyka przed chwilą się na listę strzelców wpisała Aftyka do grającego z numerem czternastym Nowickiego. No i teraz świetna interwencja. On będzie rozpoczynał grę średzkiego zespołu. Frąckowiak, jest dalekie wybicie tutaj w kierunku e, Dramy, Dramy do e, Stangela. No ale to jest e, ostatni gwizdek w tym spotkaniu arbitra.
Sędzia główny kończy.